Dzień dobry Państwu. Niedziela, chyba 5 listopada. Jadę na jarmark. Co by nie było, ale mgła jest pierońska. Włączałem wszystkie światełka przeciwmgielne. No jedziemy, zobaczymy. A wziąłem trochę tych, bez tych czasopism, bez tego wszystkiego. Trochę luźniej jest. Resztę pierdoły samochodowe, elektroniczne i jakieś tam tego owego. CB radia. Może coś, ktoś anteny. Jak ostatnio tak mniej więcej od czasu do czasu coś tam ktoś zakupi. Nie mam forsy, no bo jak mówiąc szczerze, emerytury kawałek, teraz wydatek był związany z Dniem Wszystkich Świętych. To poszło na drogę, na to, na tamto, że prawie golas jestem. I musi mi to na razie wystarczyć, ale będę chyba musiał się rozglądać za jakimś takim skromnym sprzętem, drobnym, naprawczym jeszcze dodatkowo, czyli jakiś miernik, to jest najważniejsze, no i szukać tak zwanej okazji taniej, gdzieś ktoś się wysprzedaje z CB Radio, Citizen Band, go ładnie wyczyścić, sprawdzić go na przyrządzie, jak on tam się zachowuje, w razie czego podkręcić moc czy modulację. O, trzeba będzie po prostu tym się zajmować. Kiedyś się sporo zajmowałem. Z Łodzi miałem z hurtowni Sirtela anteny, szły jak świeże bułeczki dosłownie. No wiadomo, że ceny podrożały, etc. i tym podobne, ale no to i rynek wszystko, no chcesz mieć, to musisz zapłacić, nie? A ja z kolei za darmo nikomu przecież nie dam. Także mili Państwo, o, nie wiem czy tam widzicie. Widziałem wczoraj, oglądałem ze 2-3 razy jedno i to samo kamerkę i powiem tak, że no coś tam Xiaomi, czy jak to się wymawia, z gimba, z rączko tako, na stabilizatorze, etc. i w ogóle. No niby to ciekawe jest, muszę jeszcze raz przejrzeć, bo jednej opcji nie zwróciłem, już trochę byłem zmęczony i wiadomo, że oczka się przymykały. <coughs> Jak on ma tam stabilizację obrazu. Akurat w tych testach no nie było, bo to zwykli przeciętni ludzie, jak to się mówi.
Zobaczyć, jak to ma, to trzeba szukać ile ceny i to jest bardzo dobre. Z ręki jest idealnie dosłownie. Wszelkie wstrząsy i tym podobne eliminuje. No zobaczymy, no bo wczoraj spojrzałem na Facebooka i na mojej tam liście, że tak powiem, informacja z bagażnika była, że dzisiaj otwarte, tylko proszę się uzbroić w gumowce. No bo lało przecież, to tam na łąkach może być no wesoło, jak to się mówi, no ale trudno, zobaczymy. Nie, to się wrócę. O, ktoś gdzieś przywalił już, słupki poszły. Plastikowe, bo plastikowe. Która to godzina jest? No 9 dochodzi, 8:50. Można było wcześniej, ale dobra, wyguzdrałem się i e-maile sprawdziłem, pocztę, czy coś nie przyszło, czy jakieś urzędowe, w które nie patrzyłem, etc. Na razie nic nie ma. Widzę, że Instytut Pamięci Narodowej w gębę wody nabrał. No ale nie odpuszczę tematu. Dam im popalić tak równo, że hej. Wrócę to do pana marszałka województwa podkarpackiego, bo mi napisał trochę i muszę mu tak no, wysłać odpowiedź, ale oparte na dokumentach, żeby troszkę go zgasić zapędy jego. No coś tam niby jest, ale no zaraz zobaczymy, czy jest coś w ogóle, no. Nie, no jest coś tam. Może nie dużo, ale jest tam coś. No, sypali tu trochę piachu, ale to nic nie pomoże. No jedź, jedź, jedź. Jak guzdrasz, jak ja wiem co.
To nie było dobre, dosypanie tego piachu. Się wtedy robi breja. Jaki mało, jak to się mówi. Tu nie ma co przyjeżdżać, patrzcie, to jest teren giełdy. Może i to na lato jest dobre, ale powinni wybrać to teren jakiś o wiele suchszy, bo zima przychodzi. O, breja się robi z piachu. Piach to jest najgorsza rzecz, jak to się mówi. Dzień dobry.
Tędy pan pójdzie, nie? Nie, tędy, tu tak jak pan.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, mam wielką, wielką prośbę. Czy mogę na krychę?
Słucham pana.
Tak? O, zarobię, oddam.
Może pan. Może pan.
Wszystkich świętych się tak trochę to na tym Podkarpaciu się tak wypsiłem, że lepiej nie mówię. 20 zł mam, a dopiero 10 emerytura.
Aha. Nie ma problemu.
Gdzieś tam, no, jakieś miejsce dalej.
Nie chce pan tu?
No, a ten nie będzie tutaj, ten.
Nie, nie będzie tu nikogo.
No to dobra, no to możemy i tutaj, po tego, co się tam widzę, rozkłada.
Dobra. To B5. To tutaj obok tego. To proszę.
Dzięki. Sam jestem, czy z małżonką?
Małżonka z dziećmi, ale przyjedzie niedługo.
Ale coś powiem ciekawego, że ten moje całe, że tak powiem, YouTube, nie?
No.
Jak początki wrzucałem, nie wiem, to system robi, ja tego nie robię.
No.
I jak patrzę w statystyki, czy coś takiego tam przeglądam się, to na samym prawie początku małżonka jest.
No. No, a jak?
To jest, a, tylko że ja wiem, to maszyna, a, bo to człowiek raczej nie, to chyba maszyna wyrywkowo od koloru, od tego.
A to oni tam mają skomplikowane te algorytmy.
No. W każdym bądź razie, no co by nie było, ale w tym miesiącu, czyli za Wszystkich Świętych, no bo parę filmów było ciekawych, jeden czy dwa filmy, czy trzy, przepraszam, skrytykowałem Instytut Pamięci Narodowej, bo się w ogóle nie interesuje i taka prawda jest, to oglądalność od 30, no od pierwszego, już ile, z parę dni, nie?
Aha. No. No.
Jest 600, 700 osób, łapka w górę.
Procent. Aha.
I komentarze są tak samo jakieś, no ja ich nie widzę, bo zrobiłem specjalnie, żeby do mnie nie pisali komentarzy, bo się zabezpieczyłem, wie pan, żeby ktoś mi napisał ty chuju albo coś takiego, o.
No, to sporo. No. Aha. No. No tak, bo to no.
I dlatego wiem, że tam jakieś ten, no dobra, obok niego, tak tutaj, dobra.
Tak, tak. Tak jest.
No miłe Państwo, przyjechałem, dobre miejsce, dzisiaj nikogo tutaj nie będzie. To był pawilon gastronomiczny zaprzyjaźnionych osób.